Ciężkie poranki, mamy godzinę 5 nad ranem, spaliśmy z Przemulą 3 godziny.
Nawet ja 2,5 spałem, bo jeszcze na telefonie siedziałem, nie mogłem zasnąć.
I co, lecimy do Londynu. W ogóle mamy taką sytuację, że bilety zostały zakupione przez nas i musimy je odprawić dopiero na lotnisku, więc musimy być dużo wcześniej. Po ostatnim odcinku ze Świeżym tego nauczyłam, że trzeba być wcześniej, no bo inaczej możecie nie wylecieć.
Czekam na Ubera i jedziemy, uff.
Przemek ma dość. Ja zamówiłam sobie tosty. Lecimy do Londynu, będziemy tam kilka dni, będziemy robić coś super. Będziemy nagrywać też inny film dla was. Przemek w ogóle ma bardziej obcykany Londyn niż ja, mimo że ja mieszkałam w Anglii 9 lat. Ja w Londynie byłam zaledwie 2 razy, on już więcej i to w ogóle na dłużej, więc fajnie. Zestresowałam się, bo <laughs> popatrzyli na mnie z boku. Mimo że ja już kurczę nagrywam od 2017 roku, to ja nadal się czasami stresuję. Był bardzo szybki lot, bo jak zasnęłam, tak wstałam przy lądowaniu. Przyjechaliśmy sobie tutaj, już jesteśmy pod hotelem. Fajny jest ten hotel, bo on jest takim wielkim kółeczkiem. Robi mega wrażenie, bo to jest w ogóle połączony hotel z galerią sztuki.
Ej, w ogóle wiesz co? What the czekaj, paski jakieś lipne. Jesteśmy w wielkim ekranie w środku. What the hell?
W ogóle jeden z ciekawszych hoteli, w jakich byłam tak naprawdę. Pół hotel, pół galeria sztuki.
Zawsze jak byłem w Londynie, to spałem w niezłych bejowniach, nie? Najpierw byłem w Erasmusach, no to wiecie, to takie, no dziadostwo, nie? To ostatnio to byłem z Michem, no to przecież testować najgorsze noclegi, to był dramat.
No.
Teraz ja czuję, że ja jestem w Londynie z moją angielską dziewczyną. Wika, ale powiem ci jedno, dlaczego my takiego nie mamy w domu? Uwaga dla ludzi o mocnych nerwach.
To jest baran deklu.
14 piętro. A mi się podoba to, bo to nie jest vlog prawdy, bo vlog prawdy jest u mnie na kanale ta seria. Ta seria nazywa się inaczej, nie wiem jak.
Lejowscy w podróży.
I tutaj mogę krzyczeć. Mogę być tą wersją siebie, której wy nienawidzicie.
Będziemy tutaj z ludźmi z innych krajów. Poznamy influencerów z całego świata.
Oh fuck! Nie, co jest?
I love you, Sephora!
Ty, dla mnie też jest do cholery!
Ja się przed tym kłaniam!
<laughs>
To jest my honest reaction, bo kochani, ja jestem fanką! Dziękuję! To wszystko to, że ja tutaj jestem, że mogę się cieszyć tym wszystkim i że się tym tak jaram, jest oczywiście dzięki wam. Jesteście super.
Każde miejsce jest dobre, żeby podziękować.
Popatrz na te detale, tutaj na lustrze jest Size Up Sephora Collection.
Co jest? Oni to nakleili tu?
Ale jakby jestem nie do opanowania teraz. Witam Wiktoria i Przemek.
<gasps> Co? O piąte jest Glam Challenge start. Nie będę musiał się malować.
<laughs> Przecież to jest twoje ulubione. Witamy Wiktorię i Przemka. Jesteśmy bardzo szczęśliwi, że jesteście tutaj z nami na wyjeździe. My nawet dostaliśmy case'y.
To ja, PL!
Mega fajnie, w ogóle popatrz, też jest przełączka. Mamy tutaj kolekcję Size Up, którą ja już wam pokazywałam u mnie na Instagramie. O!
Ty patrz to. Ale jak się czujesz, że jesteś jedyną Polką tutaj?
Jestem bardzo wdzięczna i jest to ogromne wyróżnienie. Co tutaj? Nasz kolor jest różowy.
To jest nasza aura.
O, i nawet dostaliśmy zniżkę na 10 funtów.
Nie.
Tutaj na kawę.
No o, może właśnie czas zobaczyć.
Popatrz, widać London Eye.
Ale aż praży.
Jestem teraz najbardziej szczęśliwa na świecie i taka podjarana tym, co się dzieje. Wiecie, od wielu lat prestiżem było to, żeby kupić sobie maseczkę do twarzy w Sephorze i tak bardzo się tym jarałam. Raz na jakiś czas oczywiście, moment, kiedy kupowałam te wszystkie maseczki, robiłam sobie spa w domu, a teraz przyjeżdżam tutaj do Anglii, taka ja. Czekają na mnie piękne rzeczy, czuję się taka wyróżniona. I jestem tutaj z moim facetem. Mua.
Ale ja chcę dodać coś, Wika, to jest ważne, bo to, że to może jest Anglia, to też jest jakiś znak, że ty tu w Anglii pracowałaś, nie?
Wtedy marzyłam o tym.
Marzyłaś. Co byś 9 lat powiedziała tej Wice? Że przylecisz kiedyś z Polski, mieszkając, kurde, mając dom w Krakowie, że przylecisz tu.
Ja się tak cieszę. To jest takie super. Ja to nawet doceniam, że Sephora przykleiła na lustro size up. No czy ja jestem normalna? <laughs> Bo ja się tak wzruszam i w ogóle.
Ale to jest piękne, Wika.
Ale wiecie, że to jest przez to, że wy mnie oglądacie. Chciałabym jednemu z was podarować taki box. Więc wbijajcie na Instagrama, dodam od razu fotkę, będzie tam odpowiedź na pytanie i będziecie musieli napisać, dlaczego chcecie ten box wygrać, albo coś tam wymyślimy. No i też coś dodam wtedy od siebie. To jest totalny hit. Nigdy mi się lepiej nie używało kolorowych eyelinerów niż te. Są totalnie zarąbiste. Tak samo te maskary też są super. Paletki zresztą też. Ogólnie to na pewno wam się spodoba. Tutaj zalotkę, żeby sobie użyć przed nałożeniem tej maskary. Takie mleczko, rzeczy do pielęgnacji i takie klipsy do włosów. Także taki boksik dla was przygotowałam. My teraz tak naprawdę idziemy się zdrzemnąć. No i kochani, ja już rozpoczęłam moje szykowanko na event i powiem wam szczerze, było ciężko, ponieważ pojechałam do sklepów, żeby znaleźć jakiś taki ładny płaszczyk i naprawdę nic nie było w sklepach. I finalnie na samym końcu udało mi się wyhaczyć płaszczyk, który się nada na dzisiaj. Też tutaj proszę bardzo skincare. I w ogóle dowiedziałam się, że na ten event idzie się no make-up i tam na miejscu się będziemy malować. I w ogóle sztos, zarąbiste. Event jest za 50 minut, a przed tym zamówiliśmy sobie jedzonko do pokoju. Co my tutaj mamy? Oho, tatar, kawkę dla mnie, soki, to jest od Przemka, no i tutaj jest moja zupka. Proszę bardzo. Good job! Taką sukienkę, torebkę i mamy iść bez makijażu, więc wyglądam tak. A tutaj jest i on, Joker w samej osobie.
Witam serdecznie.
Serio wyglądasz jak Joker z tymi włosami. Idziemy już, bo jesteśmy oczywiście spóźnieni.
Hello.
From Super Collection. Oh, hello. Hi. Ej, dobra, jesteśmy za bardzo odwaleni.
Powiadaj.
Stało się to, czego się najbardziej bałam. Ej, ciekawe, czy to jest kogoś Instax, czy to jest tutaj, żeby sobie robić zdjęcia. Przemek, jak to jest kogoś?
To jest ten OG Polaroid. O, leżą. To są normalnie Polaroid dla wszystkich.
Czyli po prostu robimy dzisiaj dużo fotek.
Obejdźmy najpierw teren, no bo tu miał być dwa teamy. I faktycznie jest team niebieski i jest team różowy. Na razie jesteśmy jedynym jakimkolwiek teamem tutaj.
So many new people. <laughs> So one family here. Oh. Co tutaj mamy, kochani? Kosmetyki, akcesoria. Ej, patrz, oni pomyślą, że ja to stąd zabrałam, a ja przyniosłam swoją. Ogólnie tak, informacja. Przyjdźcie odwaleni, jestem odwalona. Kolejna informacja, przyjdźcie bez makijażu. Jestem bez makijażu, a ludzie są normalnie w makijażu.
No bo widzisz, nie słuchają inni.
Po prostu ja taka grzeczna, nie można przyjść w makijażu, okej.
Jest to coś, co da nam powera, da nam odwagi, różowy napój. I będę widzieć wszystko przez różowe okulary. Jesteśmy w domu. Wszyscy się tu znają, ja nie znam nikogo, ale zaraz wszystkich poznam.
To tak jak oni są z UK, to oni się znają po prostu.
Tak. Tak. Gdybym ja była bez ciebie, to pewnie by robiła tak.
Aha. Zombie scrolling.
Tutaj dla Sephory Polska nagrałam przebitkę tego, jak wyglądam przed, jak będę wyglądać po. No i będzie to po prostu na profilu Sephory. O, słodkie. Czuję się, jakbym była na baby shower. I będzie to dziewczynka. I feel like everyone knows each other and then there's me.
It's okay. No, it's okay. It's the first day. We'll be fine.
Yeah, we get to know each other. Wasze zdrowie! <laughs> Kiedyś to tylko marzyłam, żeby się znaleźć w takim miejscu, w którym jestem teraz. Coś, co jest dla mnie ogromnym osiągnięciem, że jestem zapraszana na takie wydarzenia, ale też to, co dzieje się w moim życiu, to jakie mam plany na ten rok. I to jest taki, wiecie co, vlog wdzięczności. Trzeba to powtarzać, trzeba wam dziękować, no bo bez was by tego nie było. I wiecie co, bez was też nie będzie miliona na tym kanale. Więc zostawcie suba, to jest dobry moment, bo już jesteśmy naprawdę o tyle, a będzie pasował idealnie do nowego domu, żeby go powiesić w honorowym miejscu. Kochani, ja wam powiem, że ten vlog to jest takie typowe girl stuff. Totalnie wszystko to, co się tutaj dzieje, to, że gdziekolwiek nie spojrzę, tam są kosmetyki. I powiem wam teraz, jakie są plany w ogóle na tego vloga. Teraz będziemy robić makijażek, a następnie udajemy się na kolację. To chyba właśnie na tą kolację mieliśmy być elegancko ubrani, a nie na sam ten początek eventu, ale to nic, przynajmniej już jesteśmy przygotowani i mogliśmy sobie porobić zdjęcia na ściance. I tak naprawdę ten vlog to nie będzie jedynie event, tylko też spędzicie sobie z nami dni w Londynie i będziemy się razem świetnie bawić. Bo finalnie zostajemy na aż 4 dni. W ciągu tych 4 dni będę dla was nagrywać 2 filmy, w tym właśnie ten vlog. I napiszcie w komentarzach, jakie właśnie filmy wam na moim kanale się najbardziej podobają, co chcielibyście oglądać, bo ja lubię sobie czytać komentarze i słuchać też waszych uwag.
A teraz ja dostałem informację, że event zaczyna się właśnie teraz.
Hello!
Ej, Tamar.
And welcome to the Sephora Collection Size Up Glam Challenge!
Przemek, musisz brać udział, bo musisz to wygrać.
Ale co to? Ale co to za challenge?
Tu jest konkurs, kto będzie wyglądać najlepiej.
Richard! It's almost like you knew.
On mnie przeczyta. Nie, nie idę, nie.
Musisz.
Ja...
Prismic.
O Hello, hello.
Victoria. Hi, girlie. Okay, she got the theme.
Ej, trzeba to jakoś odkręcić. Dawno nie czułem się tak niekomfortowo jak teraz. Oni każą mi się malować. Ja ucieknę, zobaczysz. Ej, Boże.
Hi, so nice to meet you all. Are we gonna kill this? We need to show them how we do it in the pink team, yeah? My name is Crystal, and the weirdest place I've ever done my makeup, in a train bathroom.
Oh,
After, yeah, not having slept.
And I'm Victoria.
Victoria, okay, I love that.
Hi guys, I'm Yasmin and airplane toilet. Literally, yeah, that's the weirdest place.
Hello, I'm Przemek and I'm a boyfriend of Victoria and I never do makeup.
Okay.
Good.
Hey, baby.
Hello.
<laughs> Okay, well, are we ready to start?
Yeah.
Get to your station. Use the pink mascara and the pink liners.
That's fine.
Ej, idę do chłopa.
Powiedz, if you want me on your team, you need to help.
Boss, sorry, because you are king. I see you are king. I don't know how to make up, you know. I'm just boyfriend. So, if I'm in this team, you're yourself, okay.
No, do that myself.
So I will be cameraman.
Miałeś zapytać.
O, super. Drugi raz tego nie dam rady chyba powiedzieć. Ja mam teraz ciśnienie 200, nie.
Mam 20 minut.
O, boss, I have a question.
Yes.
Maybe can you do makeup for me? Because I'm, you know, I'm not into.
Oh my God. Sit, sit.
Okay, good.
Okay, close.
Mm-hmm.
Oh, I like this. But yeah.
Oh, nice.
Yeah. You can open.
Okay. Oh, nice. Thank you very much, boss.
My pleasure.
Thank you.
You're a great sport.
I kochani, teraz mam makijaż.
That normally costs thousands of pounds what I just did.
Oh my God, thank you for this. <laughs> Widzicie, kochani, to jest prawdziwa miłość.
Pomagaj mi, szybko!
Dziewczyny, jak nie macie takiego chłopaka jak ja, to w ogóle najlepiej zerwijcie od razu.
You can make it like better than me. Amazing.
Thank you very much. <laughs> Niebieski król ma tak dowalone włosy, że chyba jednak nie ścinam moich, jak mam takie mieć. Ja pierdzielę, ale kozak. Powiem wam tak, kochani, taki pędzel i on bardzo dobrze by się nadawał też z nawiewów w samochodzie, żeby kurz wyciągać.
Do detailingu. Namocz mi to w tym.
Normalnie. Już jest?
Tak. Już.
Nawaliłem tego solidnie.
Proszę, proszę, szybko. O, o.
Co?
Dużo nałożyłeś.
Ty, nie wiem, jak to otworzyć. Aha. Aha.
Na tą gąbeczkę.
Never see anyone use their fingers anymore.
O.
It's very nice.
<laughs> Zostałam właśnie spropsowana, zhejtowana.
A jak ty się ogólnie czujesz, kochanie, w makijażu?
Super! Kiedyś chciałam być makijażystką.
Prosta się.
A, 10 minut! Spoko! Everything is for you.
My God, I'm gonna die.
Co pani powiedziała?
Że to wszystko, co tutaj jest, to jest dla mnie. Te wszystkie kosmetyki.
A skoro ja jestem, to jest podwójnie.
Pani, dodamy wam kolejne kosmetyki.
Z każdą minutą coraz więcej do wygrania.
I love your hair.
I love your hair.
I had my hair that color, my real hair, I had that color.
Really?
Yeah, underneath. I had bright green hair. I love it.
Oh, yeah.
I love it.
O, to jest mój look. No nie jest to mój najlepszy makijaż, ale biorąc pod uwagę to, że byłam pod presją, zestresowana i jeszcze nie miałam żadnej bazy, to jest całkiem nieźle.
Co ja tu robię, widzowie, co ja tu robię?
Nie udawaj, że się nie bawisz dobrze.
Moja rola to jest bycie twoim chłopakiem teraz i bardzo mi to odpowiada.
Idę po tą maskarę. Very nice, thank you.
Tam jest puste miejsce, jest pusty fotel na Przemek.
Przemek idzie następny.
Przemek i następny.
That's my boy. Ej, chyba się im bardziej podobasz, masz dłużej sesję niż ja.
Oh, nice, thank you, it's your job.
Let's do a team photo.
Ej, dobra, kochani, takich jaj to jeszcze nie grali, nie? Ja na evencie kosmetycznym hit, hit pieroński, nie?
Słodkie ogólnie.
To jest.
Six grand!
Takie challenge'iki, takie rzeczy są, ja lecimy tu.
Tego momentu nie nagrywaliśmy kamerą, zresztą nie sądziłam, że taki będzie wynik konkursu, a padła nam kamera. Więc wyciągnęliśmy telefon i patrzcie, co się stało.
Ej, wygrałaś, co jest? What the... Wow! Ej, ej, ej! Ej, wygrałaś!
Byłam przekonana, że ty wygrasz, a nie ja.
It's so beautiful.
Oh, thank you.
I mean, basically all of your photos were really, really good.
<laughs> Ale super!
Kochani, mamy dzień drugi, mieliśmy wam wczoraj nagrać kolację, jednak stwierdziliśmy, że po prostu nie bierzemy ze sobą kamery, ona zresztą była rozładowana, ale to była w ogóle piękna restauracja. Było 5 razy 3, 15 różnych rzeczy, które testowaliśmy. No, było tam naprawdę pysznie jedzenie. Wyświetlają wam się wszystkie zdjęcia i wszystko, co udało mi się uchwycić. A teraz mamy dzień drugi, idziemy na kolejną atrakcję. Będzie to coś związanego z kolorami, a moja stylóweczka dzisiejszego dnia to proszę bardzo kombinezon, który dostałam od tej firmy jako prezent. Piękny. Płaszczyk z Zary, torebka z Diesla. Ogólnie popatrzcie, tą torebkę nie mam wcale tak długo, ona jest cała porysowana. Także mamy tutaj, proszę bardzo, case, który dostałam, apaszkę z Diora, to jest vintage. Ja jeszcze nigdy nie kupiłam sobie nic w takim stacjonarnym sklepie, ale vintage'owe rzeczy lubię, bo po pierwsze są one tańsze, po drugie mają do siebie ten taki vibik, no a po trzecie ten kolor jest przepiękny. No i tak wyglądam. A i mam naszyjnik, który dostałam od Przemuli ze Swarovskiego. Przemuś też wygląda pięknie, pokaż się.
Dobra, ja idę Rollsa zobaczyć.
No
Patrz, chuligan. Ale to jest naprawdę hardcore. Patrz, jakie wielkie. Zrób taki, wiesz, co sądzisz?
Felgi, fajne. Tutaj proszę bardzo, przód. Wielki pysk. Jakbym miała takim zaparkować kiedyś, jak będę miała prawko jazdy, to myślę, że byłoby ciężko, ale...
Ciekawostka. Nie będziemy dotykać oczywiście, ale to jest metalowe. I to robi taki fajny dźwięk, ale nie dotykamy. Jest hardkorowy, kurde, temat. O.
Skręca mi tak w brzuchu.
A mówiłaś przed chwilą o super kolacji w restauracji najdroższej.
Ale nie chodzi o to. Ja napijałam się kawy przed chwilą, tak od razu przed wyjściem, na raz. I czuję, że zaczyna działać ta kawa.
Czyli na zakupkę.
Kochani, jesteśmy na miejscu. Będziemy malować i będziemy robić takie rzeczy, ale fajnie. Do domu zrobimy obraz.
Jak ja go nie dotknę, <laughs> będzie tak brzydki, że...
To zróbmy tak, ty robisz swój i robimy do naszego domu drugi.
<laughs> O, ale fajne. O, jesteś.
To są ciasteczka, patrz jakie słodkie. Mega cute. Oni tak dbają o szczegóły, że chyba ja za chwilę popłaczę się już drugi raz. <laughs> Tym razem z ciasteczek.
<laughs> Przebieramy się, kochani. Wika już się przebiera tam, a ja tu.
Muszę, już ci pomagam. Super wyglądamy.
To idziemy.
Idziemy malować, super.
Yo, yo, yo. Wygląda to tak.
Już widzę, że będziemy kolorować torby i dostaliśmy informację, że będziemy teraz...
Wycinać nożem jakiś tam wzór, potem to sprayować.
No ja robię oczywiście wisienki, nie mogło być inaczej, z takimi diamencikami, a ty zrobisz...
Pro, a dlatego pro, bo moje pro jest zrobione jakby sprayem i mógłbym dużo przytrzymać sprayu i też tak zacznie ściekać.
O, to fajne. Mamy 20 minut, trzeba lecieć z tym.
Tak sobie bym powiedział.
Nie, dobrze jest. Tylko musisz to wyciąć ładnie.
Wiesz, jak dziecko, którego chwalisz, mimo że naprawdę robi brzydko. Ja już zrobiłem, Wisiu, pomóc ci?
Nie, bo ja lubię to robić, tylko potrzebuję dużo miejsca.
A czemu? Dobra.
Skończyłam. Tutaj Przemkowi też pięknie poszło. Proszę bardzo. Tutaj mogliście zobaczyć, że mieliśmy krótką przerwę na lunch. Zjedliśmy sobie wszyscy razem, a teraz już będziemy kolorować nasze torby i będę ja robić tutaj wisienki. Przemek będzie robić swoje logo. Wykorzystam to, co tutaj zużyłam.
Poruszyłaś w tym trakcie i się ciekawy efekt zrobił.
To specjalnie.
No.
Ja mam wizję.
Przecież jest wizja.
Ten chcę w innych kolorach.
O! No Wisia, ty tu robisz naprawdę furorę.
A ja jestem shy. A teraz wisienki. O nie.
Zostały użyte przez kogoś chyba. Afera wiśniowa.
Masz misio, moje wisienki. Na stole, na stole. No dobra, trudno. O, dobrze, bo się też rozlewa.
Wow!
That's so good.
That's so good!
Wszyscy mnie tu chwalą.
Jak się z tym czujesz?
Super. To była super przygoda, ale teraz już. Mamy kolejny dzień. Ja codziennie wam mówię, że będę coś tam nagrywać, ale powiem wam szczerze, że Londyn jest super, bardzo fajnie się tutaj czuję, ale jednak trochę się boję, tak? Bo mi tutaj ci influ, z którymi byliśmy na tym evencie, naopowiadali historii. Oni mówią, że no, że w każdym razie ktoś może wyrwać kamerę i takie różne, a ja jestem strachliwa.
Ale dzisiaj stwierdziłam, że biorę was ze sobą. Teraz idziemy sobie na śniadanie. Dostaliśmy też karty rabatowe i w ogóle popatrzcie na Przemusia, jaką on ma stylóweczkę. Byliśmy na zakupach i Przemo sobie kupił spodnie, bluzę, kurtkę, no i wygląda top of the top.
Ja kupiłem wczoraj jeszcze mnóstwo rzeczy, cały set zielony jeszcze. Poleciałem dobrze wczoraj.
Przemo, ogólnie powiem wam szczerze tak, Przemo się obkupił. Ja na tym wyjeździe nie mam takiej potrzeby, żeby sobie kupować rzeczy, ale kupiłam. Nie wiem, czy w ogóle wy wiedzieliście o takim czymś, no ja, jak jest Marc Jacobs, to Marc Jacobs ma pod sobą markę, która się nazywa Heaven i tam są torebki. W porównaniu do innych torebek takich od designerów nie były takie drogie, bo za jedną torebkę zapłaciłam tysiaka. I może tam dzisiaj w ogóle wrócę do tego sklepu, bo powiem wam szczerze, mi się bardzo tam rzeczy podobały. Dzisiaj chyba spełnię swoje marzenie. W ogóle to by było moje marzenie, Przemek! Patrz, tę suknię też mi się chce wzruszyć, że kiedyś będę twoją żoną.
No kurde, a jak?
No i jesteśmy na miejscu. A teraz udajmy się do następnej lokalizacji. Ja zazwyczaj nie kupuję rzeczy w właśnie takich bardzo drogich sklepach, ale teraz jest kolekcja Murakami X Louis Vuitton. To jest ten print, który był modny 20 lat temu. Jak byłam małą dziewczynką, marzyłam o takim czymś. I ten print mi tak się podoba, bo jest kolorowy, jest piękny. Czekaliśmy w kolejce.
W jakiej kolejce?
50 osób w kolejce do Louis. <laughs> Jak byłam młodą dziewczynką, to zobaczyłam torebkę Louis, która właśnie miała ten monoprint kolorowy.
<laughs>
Już wtedy jako dziecko miałam takie coś, że o Boże, jakie to jest piękne. Mam wrażenie, że po tylu latach to jest ten moment, kiedy mogę sobie kupić coś, co będzie mi przypominać o tym miejscu, w którym byłam kiedyś i o tym, o czym zawsze marzyłam. I ogólnie jestem znowu bliska do popłakania się, ale ja tutaj nie będę płakać, bo już naprawdę.
Będziesz nosić tą torebkę i ta torebka będzie ci przypominać o tym, jak bardzo trzeba być wdzięcznym też widzom, żeby nie się flexować i czuć się lepszym od innych, tylko żeby widzieć namacalny taki dowód tego, że to jest dzięki nim.
Tak. Tak. No i stało się. Kupiłam swoją wymarzoną torebkę. Nadal w to nie wierzę.
That's for you.
O!
It's to play at the vending machine over there.
For me. <laughs> Przez to, że jest takie tutaj wydarzenie, to za każdy zakup dostaje się monetę i tutaj jest wielka taka ścianka, która wydaje, wiecie, te takie po prostu kule, w których jest prezent, więc zobaczmy, co uda nam się wylosować. W ogóle ten experience dzisiejszy, to, że mogę tego doświadczyć, bardzo wyjątkowe i jak odpalicie sobie podcast od Arka, to będziecie wiedzieć, że w życiu bywały ciężkie momenty. To jest taka wisienka na torcie, wiadomo, że to jest coś materialnego i to się at the end of the day zupełnie nie liczy, ale jest to coś takiego pięknego, bo nigdy nie sądziłam, że będę w takim fajnym miejscu, w jakim jestem teraz, także dziękuję i idziemy odebrać.
Patrzcie, lecimy kurde z tematem. O, hop.
To kulka jest też dla mnie?
Nie.
No zobaczmy.
<laughs> A może być napisane, że wygrałaś Tamagotchi. Zanim odpakujesz, patrz co może być, na przykład taki metal.
Naklejeczki.
No ale jakie?
La. Mega fajny experience ogólnie. Jest tutaj kawiarnia. Będę miała kubeczek z printem. Popatrz, co tutaj nawet mają. Cukier.
Bierz jeden.
Znaczy biorę ogólnie trzy.
<laughs> Dla widza jeszcze.
Robimy wielki test cappuccino. W ogóle ja jestem taka... Przyszłam i wylałam. Tyle by było z estetycznego po prostu efektu właśnie tutaj zdjęcia. I jakoś tak złapałam, że miałam całe palce brudne, ale dobra. Moje jest lipne, nie ma loga. Cukier ma logo, ej, to jest mocne. Już po tym vlogu wiecie, że ja doceniam naprawdę każdy szczegół. Kupiliśmy też takie ciastka, to będzie aż żal je zjeść.
Mam takie spostrzeżenie, że patrz, każda cukiernia w Polsce mogłaby zrobić takie ciastko, ale to wtedy jest jakby podróba i wtedy jest wiocha.
Ale to jest...
A jak robisz to tu, przepłacasz za to 3 razy, to już jest iconic, wiesz? A to jest dokładnie to samo, nie?
Ale no... Tak, i to jest taki, ale wiesz...
Ty, ale przepraszam pana, to jest naderwane.
To jest taki, wiesz, experience po prostu. Co ty będziesz jadł?
No. Maczowy. A ma taki posmak dziwny trochę.
Ja nie lubię matcha.
A ja lubię, dawaj.
O.
Mi smakuje.
Ogólnie te ceny tutaj nie były jakieś takie...
6 funtów za kawę.
To nie jest jakaś wygórowana cena, jeżeli chodzi o tutaj lokalne miejsca. No a zobaczmy, jak smakuje.
Jak naprawdę normalna kawa.
Ale jest ten vibik, popatrzcie, w ogóle jesteśmy w takim miejscu, gdzie...
Ale no patrzcie, jakie piękne miejsce.
Czy my możemy to zabrać do domu, ten stolik? Co zrobić, żeby zabrać go do domu? Może oknem wynieść?
Możemy zabrać do domu tutaj <laughs> chusteczki. Możemy zabrać darmowy cukier, który...
Kochani, wszystko, kończy się wyjazd, mikrofon nam się już wyłączył. I ogólnie mamy lipę, lipę, bo zostaliśmy tak obdarowani na tym wyjeździe i też trochę się obkupiliśmy, że jest generalnie problem, no nie mieścimy się w walizkę, nie? A my dokupiliśmy walizkę, więc to jest w ogóle jakiś scam. Jest show, a my musimy za 10 minut wychodzić, także ja wszystko upycham. Wczoraj wieczorem byliśmy jeszcze na Mamma Mia show, tutaj macie zdjęcia, jak to wyglądało, było przepięknie. I też nagraliśmy z tego rolkę z Przemkiem, także wbijajcie na Instagram. Do zobaczenia.